Cześć moi drodzy, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnej premierce, premierko wznowa, gdyż tą zdrapkę pamiętam, również około 3 lata temu była Neonowe 7, zdrapka Neonowe 7, tylko oczywiście w innej szacie graficznej. Tamta szata podobała mi się, była taka właśnie siódemka oblana brokatem i była taka również kolorowa. Ta zdrapka też bardzo fajna, na plus, bardzo mi się podoba. Zakupiłem tu dzisiaj 6 sztuk. Postawiłem na numerki, miałem możliwość wyboru, także postawiłem na numerki takie jak jedynka, pierwsza zdrapka z paczki, ostatnia 50, później wziąłem szóstkę, siódemkę i dwunastkę, trzynastkę, także zobaczymy, czy te numerki nam dzisiaj dopiszą. Jeśli chodzi o zasady, to podobne jak w poprzedniej wersji. Kto pamięta, ten pamięta. Również szukaliśmy siódemek, tylko wtedy była siódemka czarna i czerwona. Czerwona nam mnożyliśmy razy 2. Tutaj mamy za zieloną podwójną wygraną i tutaj za gwiazdę mnożymy razy 3. Wtedy był bodajże taki chyba diamencik, także podobne zasady. Jeśli chodzi o tabelę wygranych, już Wam pokazuję, to mamy tutaj 11 stopni wygranych, najwyższa wygrana 177 777 zł. Jest takich wygranych chyba 5 albo 6, chyba 6, jeżeli tutaj nic nie pomyliłem. I najniższa wygrana to 5 zł. Porównywałem właśnie tą tabelę z poprzednią wersją, także zupełnie to samo mamy, także ta sama tabela wygranych, także tutaj nic nie zmienili. Poprzednia wersja tej zdrapki była w miarę dla mnie szczęśliwa, także mam nadzieję, że i ta będzie tutaj szczęśliwa i że ta premierka tutaj przyniesie nam jakieś fajne wygrane. Trzymajcie mocno kciuki, ja trzymam za Was, za Wasze premierki. Nagrywam wcześniej rano ten odcinek, jeszcze nikt nie wrzucił żadnego odcinka, także nie wiem jak komu poszło, ale oczywiście w ciągu dnia będę oglądał. Także zabieramy się za draping. Zacznę tutaj od zdrapki z numerem 1 i będziemy lecieć po kolei. Także zaczynamy, szukamy tych siódemek bądź gwiazdeczki. O, coś ciężko się drapie, także tutaj użyję lepszego drapaka.
Wow. No warstwa beton. <laughs> Tutaj mamy trójeczkę. Muszę coś innego znaleźć. Już jestem z powrotem. Warstwa tragiczna. Tutaj próbowałem różnych drapaków. Teraz będę próbował monetą. I chyba monetą będę drapał, bo najlepiej się drapie. Tutaj mamy tak trójkę, piątkę, czwórkę, także nic, co byśmy szukali. Tutaj mamy czwórkę zieloną, trójkę, ósemka, szóstka, szóstka, drugi raz zielona, ósemka i dziewiątka. Także ta zdrapka niestety przegrana. Jeszcze może powiem, że tutaj mam 6 sztuk, chyba nie mówiłem, i łączny koszt to 30 zł, także zobaczymy, ile uda nam się wydrapać. Teraz może zdrapiemy ostatnią zdrapkę z paczki. Mamy numerek 50. Mamy tak dziewiątkę zieloną, dwójeczkę, dwójeczkę po raz drugi, ósemka, trójka, czwórka, dziewiątka, piątka, ósemka i ostatnia szansa to piąteczka. Także ta zdrapka niestety również przegrana. Teraz może zdrapiemy szósteczkę. No, jak na razie coś słabiutko. Wygranej nie widzimy. I zaczynamy tak szóstką, piątką, czwórką, ósemką, dwójką, szóstką, czwórką, ósemka, piątka i trójka. Także ta zdrapka również przegrana. No kurczę, chyba będzie słabiutka ta premierka u mnie. Zobaczmy, gdzie te literki kontrolne, tam nie sprawdzałem. Ale w sumie to nie ma sensu sprawdzać, bo ewidentnie zdrapka jest przegrana. Tutaj mamy AC, także tutaj chowają te literki kontrolne. No ale warstwa tragiczna, także mimo tego, że zdrapka ładna, to ta warstwa psuje wszystko. Zobaczmy teraz siódemkę. No może ta siódemeczka będzie szczęśliwa.
Także zobaczmy, czy będą te siódemki, gwiazdki. Na razie mamy tak ósemkę, trójkę, piątkę, piątka po raz drugi, trójeczka, dwójka, ósemka, dwójka. Już nie będę mówił kolorami. Dziewiątka i czwórka, także nawet siódemka tutaj wygranej nam nie dała, także no niestety ta zdrapka również przegrana. Zostały nam tylko dwie zdrapki, chyba będzie klapa dzisiaj. Także zobaczmy, teraz mamy zdrapkę z numerem 12. Mamy tak szóstkę, dziewiątkę, piątkę, trójkę, ósemkę, dwójka, sześć, ósemeczka, no ciężko, ciężko się drapie tą zdrapkę, piątka i tutaj mamy jeszcze trójkę, także no niestety ta zdrapka również przegrana, no chyba będzie to najgorsza premierka na kanałach. <laughs> I teraz mamy trzynastkę, także zobaczmy, czy trzynastka nas tutaj uratuje, czy też podratuje. Zobaczmy. Mamy tak dwójkę, ósemkę, dziewiątkę, czwórkę, piątkę. Tutaj mamy czwórkę, szóstka, dwójeczka, dziewiątka i ostatnia szansa. Zobaczmy. I mamy piątkę, także no dzisiaj totalna klapa. Także no niestety ta zła passa tutaj powróciła. Niestety najgorsza premierka chyba będzie. Niestety z kanałów zdrapkowych. Wszystkie zdrapki niestety przegrane. Warstwa po prostu tragedia. Aż ręka boli. Także niestety wszystkie zdrapki przegrane.
Niestety, niestety. Jedyny plus to ta kolorystyka, bardzo, bardzo fajna. Także no niestety dzisiaj te numerki mnie tutaj zawiodły. Minus 30 zł. Najgorsza chyba premierka, jaka <laughs> może być. No ale cóż zrobić, trzymam bardzo mocno kciuki za Was. Mam nadzieję, że wpadną jakieś fajne wygrane. Chwalcie się w komentarzach, jeżeli nie macie właśnie kanału zdrapkowego. Z tego względu mówię, bo dużo kanałów oglądam, również niektóre kanały mnie oglądają, piszą komentarze, także jeżeli ktoś drapie tą zdrapkę, wydrapie fajną wygraną, a nie ma kanału zdrapkowego, to może się oczywiście pochwalić w komentarzu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że mimo takiego okropnego wyniku Wam się podobało. Na pocieszenie możecie zostawić łapeczkę w górze pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego, pa pa.